W Robin Hooda i jesteśmy w Sherwood i mamy tak do wybrania. Skończyliśmy tam odbicie tam wtedy tych naszych przyjaciół w Nottingham. No i teraz mamy tak, możemy się spotkać w Nottingham w ciemności tam z Marion, albo możemy odbić sobie bratanka. Ja zawsze robiłem tak, że pierwszy odbijałem go. Zrobiłem tam jeszcze dwie poboczne misje, ale to tam nieważne, to te takie w tym lesie tam co są jakieś do zrobienia. To to zrobiłem. I mamy tutaj szkarłatnego Willa możemy sobie odbić. To jest bratanek, wpadł tam w ręce tego naszego szeryfa złego z Nottingham. Chyba, z tego co mi się kojarzy. Tutaj sobie możecie przeczytać, no chyba, że wam zapaćkałem całym tą myszką. No dobra, to wybieramy tą misję. To tak, musimy mieć Robin Hooda. Dostałem paru ludzi, 6. Dostałem z misji z tego konwoju. I teraz chyba też dostałem z dwóch. To sobie ich tutaj poustawiamy. Potrzebujemy tak Robina. Ale pierwszego chyba ulepszymy tutaj na miejscu. Ten nas, Edward nas uleczy. I Edwarda sobie od razu weźmiemy.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Bo Edward będzie miał klucze. Będzie nas leczył. To jest dwóch. Weźmiemy sobie tego, żeby nam wiązał. To już jest trzech. No i jakiegoś takiego, któregoś z nich tego. Albo inaczej. Ty sobie wyrzuć to żarcie, a ty weźmiesz, bo ty masz całe życie, żeby nie marnować zdrowienia na ciebie, to ty sobie pójdziesz. Ja sobie tu zapiszę, ale zrobię sobie taki zapis tu dwa w razie cokolwiek. Ten po prostu przybiegł. No i to wszystko. Zaczynamy. Robin się dowiedział od Studleya coś o swoim bratanku. To Szkarłatny Will jest jednym z nielicznych, którzy spróbowali przeciwstawić się szeryfowi. Dotychczas udawało mu się umknąć żołnierzom z Nottingham, ale w końcu został pojmany. Will jest dość agresywnym młodym człowiekiem, ale jest lojalny wobec Loxleyów. Robin musi go uwolnić. No i teraz mamy tak ciemno, bo jeszcze tu nie byliśmy. Ludzi nie ma za dużo, ale zrobimy to sobie Robin Hoodem. Tak, Robin Hoodem to wszystko zrobimy. Na razie. Ile się da. Otworzymy sobie przejście. Któreś, nie wiem, tutaj jest też przejście. Ogólnie trzeba całą mapę i tak pozwiedzać, bo Kiedyś nie wiedziałem o tym, zresztą ja kiedyś to bym ich wszystkich zabił po prostu najchętniej. I nie bawił się w jakieś tam wiązanie, a że robimy sobie challenge, jakim jest niezabijanie, no to tu mamy pierwszą rzecz. Hej, panie Robinie. Hej, Robin Hoodzie, panie Robinie, jest kilka tutaj wrednych drani, którzy stale niepokoją starego Wilfreda. To dobra dusza i nie jest winny temu, że musi żebrać. Czy pomoże mu pan? Pomoże, panie Robinie? No to tak, pomożemy mu.
Za życie.
No to tutaj mamy ich.
Rety, Robin Hood!
Rety, Robin Hood. Tylko tak. Jak to zrobić? Bo nie chcę się z nimi tutaj szastać w sumie. Bo chociaż w sumie im więcej związanych, ale zróbmy to tak, żeby może jak najmniej było walki też. Pójdźmy sobie tędy. Albo przyprowadźmy, bo i tak trzeba będzie to zrobić, i tak trzeba będzie to zrobić.
Rety, Robin Hood!
Tylko w tym miejscu po prostu. I odtąd sobie zaczniemy po kolei wszystkich po prostu wiązać. No bo potem tutaj... A na razie wam nie powiem. Trzeba będzie i tak usunąć wszystkich stąd na sam koniec. Wszystkich tych moich, żeby nie było tutaj. Walimy z caps locka takiego.
Kto tam idzie?
Uderz mnie!
Pokażcie się!
Jest tam ktoś.
Zasmakuj tego! Nie rusza się!
Muszę sobie zapisać, żeby nikogo nie zabić przypadkiem.
Jeszcze zobaczysz.
Broń się!
Dobra.
Kto tam idzie? Pokażcie się! Zasmakuj tego!
Dobra.
Ho, ho, upadł.
Zapisujemy. Pod F1.
Jeszcze zobaczysz.
Uderz mnie!
Cofnij.
Żaden z ciebie moca.
Dobra. Ostatni został.
Uderz mnie!
Kto tam idzie? Popamiętasz mnie!
Uderz mnie!
Pan... A!
No się niech odwróci, a nie stoi tyłem.
Uderz mnie!
Oj, oj, nie mogę.
No chodź, no chodź, chodź!
Dobrze, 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 dobrze. Jeden.
Śmierdzący tchórz renegat!
I odsuń się. Tak o. Opadnie.
No chodź, no chodź, chodź!
Ajajaj, energia. No on też.
Czaszka ci pękła?
No i tak, czaszka ci pękła, czyli jest wszystko ok. Na razie ich nie będziemy chować. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie ich chować. Se lekko mikrofon poprawię. Ty, no ale biegnij, gościu. Tego też sobie już przeprowadzimy tutaj, bo nikt nie może zostać w tamtym przejściu. Z tego względu, że... No później się dowiecie z jakiego względu. Dobra, ty ich wiąż. Ogólnie tutaj tak działa też ta gierka, że ja bym zabił ten oddział, znaczy pokonał ten oddział tu na przykład będąc, tu o gdzieś i tu ich bym powalił, to mogłoby się tak zdarzyć, że ci by zaczęli ich szukać, bo by się nie byli, no zaczęliby być niezapokojeni, że gdzie jest ten oddział, który tutaj wcześniej był. No i mogłoby być niefajnie, gdybym ich związał, bo by ich rozwiązali, zaczęliby biegać po całej mapie tak naprawdę.
Byłby alarm, więc trzeba ich związać. Tutaj nie powinni, ci się tutaj nie powinni na nikogo czekać. Więc nie powinno być źle w tej misji. Ta misja jest jeszcze o tyle prosta, że tu sobie można pozwolić na takie coś. No później trzeba będzie rozbijać prawdopodobnie jedną misję na parę odcinków. Tutaj jeszcze jak cię mogę. Bo później ja sobie grałem tak już, że niby pierwszą część chciałem chociaż tych misji pokonać bez tego, bez zabijania. Potem jak już wyszło z zabijaniem, mówię, dobra, to będziemy zabijać, ale teraz 100% nie zabijamy. Znaczy 100%, no właśnie będą osoby, które trzeba zabić, więc... Ale nie wiem, czy to się wtedy wlicza.
Mi nie wyszło.
Uderz mnie!
Bo chyba najwięcej miałem 98. Nie pamiętam, czy 99%, nie pamiętam. Ale to będziemy mieli teraz tutaj
Uderz mnie!
udokumentowane. Dobra. To tak, mamy tutaj już pół mapki i tak naprawdę z zewnątrz tylko tych dwóch zostawiłem, no bo ich nie będę kasował, no bo tu potem no nie mogę ich po prostu zniszczyć tutaj w tym momencie, bo będzie zbyt podejrzane to na późniejszy etap gry. W skrócie.
Uderz mnie!
To boli! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No.
Broń się lub
Dobra.
Nieładnie!
Tych dwóch weź.
To boli!
No weź go.
Ho, ho, upadł.
Oj, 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 oj.
Oberwiesz.
Dobrze, że za 5. Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. Po 5 to wy możecie tracić, ale nie po więcej. Dobra, mamy tak. Ci se tu krążą. Ogólnie tych ze środka postaram się... Nie no, wszystkich w środku będę musiał tak stegować. Ja nie daję tutaj żebra. Ogólnie tu się żebrakom daje pieniądze. Mogę wam pokazać, jak to się robi. Dostaje się wiadomość od nich później. No i on nam podziękował.
A masz, chłopie.
Dziękuję. Coś wam powiem.
No i zostawił nam na przykład tu wiadomość. Ale to sobie później odczytam, bo tam ktoś jeszcze jest, tego zwiąż. A ty mu możesz dać siano? Nie, nie możesz dysponować pieniędzmi, tylko główne takie postaci mogą dawać. No dobra.
Może chwilę pogawoż.
To chwilę pogaworzymy, tu chcę zobaczyć. No i tu mamy kolejną wiadomość. Niektóre wiadomości to są po prostu wiadomości, a niektóre to są, mogą być itemami, na przykład jakimiś.
A masz, chłopie.
Ostatnia rada.
Ostatnia rada. Tutaj mamy ostatnią radę. Tego capslocka może wyłączymy, że nie przebijało nam już. Dobra, tego też skasujmy, bo się okaże potem, że on się odwróci nagle, czy coś tam i będzie zadyma. Niepotrzebna.
Uderz mnie!
To boli!
I zaraz wam pokażę, bo nie wszyscy wiedzą, ale na pewno dużo osób, co to ogląda, w to grało. Ja zawsze jak w to grałem, to zabijałem, nie zwiedzałem mapy, ale od kiedy tam już zacząłem sobie tak, powiedzmy, dorosłym, bo ja w to grałem, jak miałem bardzo mało lat, to zawsze szybko, szybko wszystkich zabijałem, nie zwiedzałem mapy, a teraz jak już zacząłem sobie w to grać, to zacząłem sobie zwiedzać mapę i okazuje się, że zawsze w misji, która później będzie, tutaj ta babka stała i płakała, ale tam to można było zrobić wcześniej i ją zapytać. Niestety mój biedny mąż nie wrócił z ostatniej podróży z Derby. Znając straszliwe reputację Sir Scatlocka, boję się o jego życie. Mój panie, jeśli będziecie przejeżdżać przez Derby, postarajcie się go znaleźć. No i już mamy misję, jak będziemy w Derby, żeby znaleźć tego gościa. No i patrzcie, tutaj też mamy cyk. Taką koniczynkę. To już mamy dwie. Ty sobie weź te jabłka, żebyś miał jakiś tam chociaż te trzy jabłka, co są do zebrania. Zapiszemy sobie. No i co, już teraz tylko Robin się nam przyda tak naprawdę, bo jedynie Robin umie przeskakiwać przez dach między kamieniami. Wspinać się umie dużo postaci, ale na kamienie niestety umie on i Will chyba tylko właśnie, którego będziemy teraz odbijać. Dobra, biegnie ten. A tutaj jeszcze jest dwóch gości, ale czy my ich chcemy ruszać w ogóle? Możemy ich ruszyć, bo później będzie problem z tego względu, że ja opuszczę tutaj, bo tędy będę chciał wpuścić tych moich.
Mów, kim jesteś! Zasmakuj tego!
Uderz mnie!
To po co ma się jeszcze tutaj rozruszyć, zacząć biegać i nie daj Boże porozwiązywać mi kogoś. Dobra, sobie zapiszemy, tu ktoś jest na górze. Postaramy się może zatrzymać, niech on se przejdzie. Bo jak to będzie łucznik, to... No to będzie łucznik.
Kto teraz?
Dobra. To w tą stronę, to może w tą stronę się uda nam przejść. Ojej, ciężko będzie. Zapiszemy sobie, żeby opuścić to wszystko im tu na... A tutaj idzie oddział. Poczekamy, niech oni sobie przejdą trochę. Trochę dłuższy będzie ten odcinek, ale no trzeba tak strategicznie to zrobić, grając w ten sposób, a nie inny. Dobra, zapiszmy sobie. Idziemy sobie do niego.
Kto tam idzie?
Broń się.
Ale idziemy, nie biegniemy, Robin. To jest różnica duża.
Następny.
Szybko.
Biegnij do środka. Niech będzie nawet lekka zadymka. <clears throat> Zapiszemy sobie jeszcze z dwa razy.
Kto teraz?
Co?
Dobra. Jest lekkie rozruszenie. Tylko wszystkich tych tu muszę tu z pięści potraktować właśnie.
Stać!
Broń się.
No właśnie o to chodzi. Że trzeba się dobrze zakraść do tego gościa, bo za blisko, zanim ja wyciągnę.
Hałas?
Kto teraz?
Dobra, musimy zrobić to szybko po prostu. Teraz kazać Robinowi zbiec na dół. Ci niech się tam podnoszą wszyscy. Ja sobie zbiegnę tu. Tu wbiegnie wtedy już Will. Willy, nie Will. Oni go podniosą. A ja sobie wejdę z powrotem tu. Zajmę się...
Stać! Hałas? Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Uderz mnie!
A masz!
Oj.
To boli! To boli! To boli!
O, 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 o.
Ho, ho, upadł.
To boli!
Schowajcie się, schowajcie się.
Ty szujo!
To boli!
Dobra. O Jezu, trochę życia straciłem, no ale zjedz tego. Dobra, zejdź na dół. Ty w tym czasie mógłbyś już tu wejść i ich wiązać, żeby mi się przypadkiem nikt tu już nie kręcił za bardzo. Tych będziemy mogli usunąć sobie w tym czasie.
Nie rusza się! Stać! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Uderz mnie!
To boli! A masz!
Cofnij. Oj.
Co?
Czaszka ci pękła?
Dobrze, zapraszaj ich na ten most do walki.
To boli! To boli!
Idź już spać.
No, dawaj teraz ty tutaj.
Poddaj się!
Uderz mnie!
A!
No i elegancko. Czyli ten oddział chodzi bez... A nie. No dobrze, bardzo dobrze wyszło. Tutaj ich tu wiąż. Wszystkich, żeby nikogo nie pominąć.
Co?
Szkoda, że nie mam drugiego ekranu, żeby zobaczyć, czy to się wszystko dobrze nagrywa. No ale trudno. Tych sobie teraz weźmiemy. Tamci niech se leżą. Jeszcze mają dużo, zanim się podniosą. Wolałbym się pozbyć tych wszystkich.
Co?
Trochę się ich tu pojawiło, bo przyszedł jakiś tutaj, stąd. Ale to nic nie ma tego złego. Trzeba będzie uleczyć mi tutaj gościa. Dobra, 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 dobra.
Co?
Ty go ulecz.
Boli.
Ty się odsuń, ty zostań tu. Niech oni cię nawet już widzą. I sobie zaczniecie walczyć po prostu. Zapiszmy sobie. A ty leć tu. Wow, nawet poszedł dobrą stroną. To zazwyczaj wybiera najkrótszą drogę, a tu według mnie to tu
Kto tam idzie?
Uderz
krócej było.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
mnie!
Kim jesteś? Broń się!
No podchodź tak blisko, po co mają cię obijać?
A masz! To boli!
Ho, ho, upadł. Uderz mnie!
Broń się! Zasmakuj tego!
Nie uciekaj, tchórzu!
No chodź, no chodź, chodź!
Strasznie wolne ruchy ma, ale niech będzie.
Uderz mnie!
Niech cię sen...
Poddaj się!
Uderz mnie!
To dla ciebie!
Aj, aj, aj. Dobra.
Idź już spać.
Elegancko. Ostatniego zwiąż. Jeszcze sobie napiszemy jeszcze raz. No i dobra, i teraz tych se zwiąż i ty w tym czasie możesz to podnieść. Jeszcze i tak mamy do łuczników północnej wieży. Dotarły do mnie informacje, że niektórzy z was mają zwyczaj zostawiać zapasowe kołczany na posterunku, zamiast zwracać je do zbrojowni. To po zakończeniu warty. Takie postępowanie jest niedopuszczalne. Niemniejszym informuję, że osoby odpowiedzialne, że od tej pory mogą narazić się na surowe kary dyscyplinarne, jeżeli nie zerwą z tym przyzwyczajeniem. Podpisano Bradlock. No dobra. To tu chodzi o te kołczany, które możemy my sobie teraz podnieść. No ja mam chyba jedną strzałę, tylko tak naprawdę mogę z niego podnieść, bo Robin na poziomie trudnym może tylko 9 strzał.
Co?
Tak to może 12 nosić. No dobra. Zresztą my nie możemy używać tych strzał, bo strzały zabijają na raz, więc... A że my nie zabijamy, no to jedynie zostają nam konwoje. Dobra, no to już mamy to zrobione. Teraz tak. Nie wiem, czy w ten sposób gra jest nudniejsza, nie wiem, to musicie mi napisać, bo jeżeli wam się nie będzie podobało w ten sposób tego rozgrywanie tej gierki, możemy robić to w sposób zabijanie po prostu wszystkich. Jak leci, dobra. To teraz tak.
Mów, kim jesteś!
Uderz mnie!
Broń się!
Huknij mu raz, a porządnie. Dobra, dwa razy, trzy.
Idź już spać.
Elegancko. Teraz tych dwóch nam zostało jeszcze.
Mów, kim jesteś!
Uderz mnie!
Mówię, zazwyczaj tu nie ma, tylko że jak się otworzy te drzwi, właśnie te wszystkie nad tym,
Zasmakuj tego!
Ho, ho, upadł.
to oni wtedy przychodzą z tego budynku bodajże przychodzą. Tam jeszcze i tak będzie łucznik czy ktoś. Tam dalej trzeba będzie pójść jeszcze pozbierać pieniądze, bo tutaj w tym są pieniądze.
Co?
Ale to najpierw sobie pozbieramy <clears throat> całą mapę. Całą mapkę sobie zbierzemy, a później tu mamy jeszcze to, musimy podnieść. Tu jest dziennik pokładowy, wydarzenie pokładowe, dziennik, czy dzień z dnia sierżanta Bradlocka, czy no tego, co wypisał właśnie to o tych strzałach.
Mów, kim jesteś! Niech cię sępy pożrą.
Uderz mnie!
Dobra. Ty se zapisz tutaj, no zawiąż go, znaczy ja se zapiszę. Dobra, idziemy tu.
Stać!
Uderz mnie!
Widziałem cię! Hałas? Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Uderz mnie!
To boli! Oberwiesz. To boli!
Idź już spać.
No dobra. Tośmy mieli.
Uderz mnie!
To boli!
Dobra, no to teraz możemy tych związać. Ty pójdź tutaj, bo mi się wydaje, że to też jest jeszcze łucznik do pokonania.
Co?
Bodajże łucznik, ta.
Uderz mnie!
Cyk. I leży. Dobra.
Popatrzmy.
Co popatrzmy, masz ich wiązać, a nie. Nigdzie ci nie kazałem iść.
Co?
Jakie mamy cele w gierce? Uratować, uwolnić bratanka. Zapiszmy sobie. I tutaj to będzie jeszcze rzeźnia. Dobra, wjeżdżamy tu.
Stać!
Uderz mnie!
Stój! Całkiem nieźle, całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz. Bandyta!
Oj, cofnij, cofnij, cofnij. Dobrze weszłem, ale nie dałem
Tchórz! Żadnego honoru!
Ho, ho, upadł.
żadnych obrażeń.
Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
O, dobrze, poszło. Dobra, minus 20, on jest trudny do pokonania.
Toż to śmieszne. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Ty szujo!
Oj, oj, oj.
Tusze!
Mamy mało życia, musimy to cały czas kontrolować. Podejdźmy blisko, zakręć sobie.
To całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Lewo, prawo. No teraz miałeś szansę.
Toż to śmieszne.
No i ja leżę.
To wszystko? Toż to śmieszne.
Dobra, wykonał ten cios, który daje 99 tego życia zabiera.
Całkiem nieźle.
Czyli w tym przypadku to była śmierć na pewno, bo ja mam wzmożenie w chuj.
Całkiem nieźle. Całkiem.
Idź już spać.
Elegancko. Elegancko, elegancko. Nie ma nic z tych siana. Ale bieda. 100, 200, 300, 400, 1000, 500, 100. No i dobra. Zwiążmy sobie ich jeszcze. Wiązanie, a pomijanie chyba różni się tym, że jak się ich zwiąże, to więcej z nich może do naszej kompanii dotrzeć, a pominięcie, no to tak jakbyśmy pominęli, tam też ktoś przyjdzie, znowu ich oszczędziliśmy, ale nie aż taka duża ilość, bodajże tak to działało. Kto to wstał?
A, ten się podniósł, dobra, dobra. No to co, bierzemy, leczmy jeszcze raz go.
Boli.
Bali. Wchodź tutaj.
Uderz mnie!
No i dobra, ty go zwiąż. Ty sobie wejdź jeszcze tutaj, przeczytajmy, co tu jest napisane. Sir Torvalu, biorąc pod uwagę, że udało się jeszcze przywrócić porządku w Nottingham, bandyty Robin Hooda, nakazuje panu zostawić na jakiś czas w zamku Leicester z pieniędzmi, zostać zebrany w Leicester, a gdy tylko pojawi się stosowna okoliczność, szeryf zapewni panu eskortę do skarbca. Liczę na to, że będzie pan bronił tych funduszy nawet za cenę własnego życia. Gdyby zaszła taka konieczność, korona bardzo na nie liczy. Podpisano Jan, książę, regent Królestwa. Regent, Boże, jakie słowo jeszcze to... A, to co żeśmy zebrali. Ta czcionka to jest morderstwo. To przynajmniej dla mnie. Dobra. Ten tutaj się ogląda na fosę, co się w fosie dzieje, no i zaraz dostanie bombę.
Uderz mnie!
No i leży. Dobra, to sobie teraz rozwiążemy. Tu jeszcze u góry będą strażnicy na tym. Tu sobie tu wbiegniemy.
Ktoś ty?
Uderz mnie!
Jeszcze zobaczysz! Żaden z ciebie mocarz.
Weź się zamachnij.
Idź już spać. Uderz mnie!
Muszę kontrolować, bo on też potrafi zabić. Lewo, prawo.
Idź już spać.
Oj, nie to. To miało być. Nie, to ty mu już otwórz tu. Otwórz, otwórz tu. A Robin sobie tu pójdzie. A ty tu sobie już pomału wiąż. On niestety dosłownie pomału idzie. Tak jak teraz idzie. No. I teraz będę sobie gadać.
Na łańcuch w moim korbaczu! Czyż to nie wuj Robin? Cóż, cieszę się, że znów cię widzę.
Widzę, że ciągle ściągasz na siebie kłopoty, szkarłatny Willu.
Szkoda słów! Lord Ranulph udzielił mi azylu i ochrony, ale szeryf, korzystając z jego wyjazdu, uwięził mnie. Co za tchórz!
Co za tchórz.
Po wszystkim, co uczynił twojej rodzinie, proszę tylko o jedno. Pozwól mi zadusić kanalię gołymi rękami.
Niech tak będzie.
Uf,
Chodź z nami do Sherwood, ale proszę, nie bądź zbyt okrutny. Ostatecznie to nasi rodacy.
Obawiam się, że szeryf rozumie jedynie język oręża, drogi Robinie. Dobrze o tym wiesz.
Pośpieszmy się, zanim ktoś podniesie alarm.
Chwileczkę, drogi wuju. Ranulf powiedział mi o tajnym przejściu, dzięki któremu niepostrzeżenie można wyjść z zamku. Dostać się do niego można od zakrystii. To znacznie ułatwi nam życie.
Doskonale. Bierz broń i spadamy.
No, a nie wiem, czy widzicie na minimapce, specjalnie zostawiłem. No, przyszli po właśnie Willa, ta cała... A to ja nie wiem, czy wy wiecie, bo jeszcze nie przeczytaliśmy tego. Ale przyszli po niego tutaj. Po prostu, jakbym miał tutaj tych pokonanych, to ci by zaczęli biegać. A że ci tu są, no to i tędy dlatego też nie wchodzę, bo można byłoby Robinem po prostu tu pobiec, skoczyć, otworzyć to i mieć wszystko dużo szybciej, tylko że jak oni przyjdą właśnie, to jest potem problem. A tak to tego problemu właśnie nie ma, bo stoję pod bramą i nikt tej bramy im za bardzo nie chce otworzyć. Całe szczęście. Ale zanim co, to sobie już wybiegniemy tu. Tu. Will sobie pobiegnie po kamienie, żeby mieć 6 sztuk tych kamieni. Oj, nie ma już tego. Aj, no to było właśnie to wszystko było o tym napisane. Wszystko to było napisane, tam dziennik pokładowy i właśnie tu było, że przyjdzie ten oddział. Ajej, no trudno. Życia uratowane 64 na 74. No i nie wiem ile nowych ludzi, bo se zasłoniłem tym myszką przez przypadek przyjechałem, ale chyba 4. No, także to w tym odcinku jest tyle, a w następnym będzie to spotkanie z Marion. No ale to w następnym odcinku, także ja się z wami żegnam, na razie, cześć.